No i siemano, siemaneczko w kolejnym etapie, w kolejnym odcinku, w kolejnej części serii ze składania rękawicy Thanosa. Dzisiaj na warsztat. Dzisiaj bierzemy ogólnie egzemplarz numer 42. Ja wyciągam gazetkę numer 42 i zaczynamy dzisiejszy montaż. No jak widzicie, dzisiaj kolejna część, kolejny element tej podstawy, który na razie odłożymy na bok. A jeśli chodzi o element dzisiejszego składania, no to jest element metalowy. Przejrzyjmy gazetkę. Może kamerę trochę. O, teraz będzie lepiej. Jak już zauważyliście, ten element będzie górnym elementem ozdobnym rękawicy. Więc weźmy sobie <laughs> dzisiejszy egzemplarz, znaczy elementy z poprzedniej części. Dopasujmy to, jak to ma iść. Nakładamy to tutaj. Teraz to się powinno dopasować w ten sposób. I dokręcamy śrubami w trzech miejscach. Tutaj, tutaj i tutaj. No i dzisiejszy element jest dokręcony, a dzisiejszy element jest zmontowany. No słuchajcie, ten element rękawicy nabiera coraz bardziej kształtów. Jest, przyznam, trochę ciężki. Trochę ciężki to mało powiedziane. No, on robi wrażenie, robi i to potężne. Z każdym kolejnym egzemplarzem nie mogę się doczekać, aż to zakończymy. Dzięki, siemaneczko. Na dziś to wszystko.